Patrzcie, a tu znowu jakiś remont. Pełno jakichś szafek porozkładali. Słuchajcie, słuchajcie, no blaty, jakby ktoś takie potrzebował, to są całkowicie niezłe. Ktoś tu chyba buszował. Tu jakiś, jakiś garnek na bigos może być. Słuchajcie, ja pierdzielę, jakaś walicha jest. Ale pusto, jest pusto, słuchajcie, jest pusto. Jest pusto, ona jest lekko zaje, zaje, zajeżdżona. No i tutaj nic z tego nie wynika, powiem wam. Patrzcie, wygląda bogato, grubo. No ale tylko te blaty, jakby ktoś był zainteresowany, one są naprawdę zacne. Kurde, ja nie potrzebuję, ale to pewnie jakieś są, kurde, biurka, wydaje mi się, bo są takie dziury, patrzcie na ten, na kable od komputera. No nie wiem, jak ten garnek, to czy coś to jest warte, wiecie, na ten bigos. Ja aż tyle bigosu to w chałupie nie robię, chyba że na święta i na pół ulicy. No nie wiem. Co wy myślicie o tym garnku? Zawijać czy nie? Bo się tak jakoś wstydzę, krępuję tutaj. Nie wiem, czuję się, powiem wam, na tym śmietniku jak nie u siebie. No tutaj to słabo, jest słabo. A co to za pojemniki tutaj jeszcze są? Słuchajcie, to też pewnie do zawinięcia. Ale one są głębokie. To kubły na śmieci. Fe. Można by kogoś tutaj w tym, powiem wam, w te pojemniki to są dobre, jak macie jakiegoś sąsiada takiego nie halo, to można go konkretnie w tym zabetonować i do rzeki, nie? Słuchajcie, no to taki pomysł. Pomysł na sąsiadów wam daję. Pozdro. Co my tu mamy, słuchajcie? Jakieś żerowisko tu się odbyło. Tu patrzę, śmietniczek elegancki. Coś tu łapskami pomalowali. Nie wiem, czy to by się zdarło. Ale w środku, no proszę państwa, proszę państwa, jest praktycznie jak nowy. No tutaj ktoś rzucił jakimś kłakiem z wilko. No powiem wam, no pozycja jest naprawdę do wzięcia. Tu jakiś patyk jest, słuchajcie, ja może sobie patyk zawinę. Ale co to w ogóle jest? Patrzcie, tu się coś nadusza. Ale już się nie nadusza z tego względu, że coś się tam, coś się tam zakitowało. To jest strasznie uwalone. Nie wiem. Wydaje mi się, że to jest jakiś... Patrzcie, to się rusza. To jest chyba jakieś badziewie takie do malowania natryskowego. Nie wiem, co wy myślicie, ale u mnie fajną funkcję spełni. Jakby, wiecie, grzebania w śmietniku.
O, tutaj jakaś, patrzcie, blokada do roweru. No to poszedł ktoś, powiem wam, z rana na bogato, z nowym rowerem wyjechał sobie tutaj. Gdzieś, gdzieś z tych rewirów. No kurde, ja nie tam, wiecie, no wiadomo, nie, nie, nie ten, nie promuję jakoś, słuchajcie, lepkich rąk. No ale ludzie se jakoś, kurczę, radzą. No tutaj co, co? My se tu chyba widzę w tym śmietniku za bardzo nie poradzimy. Co wy myślicie? Bo ja jestem... O, patrzcie, ile tutaj szmat jest. Kurczę, kołdrę wyrzucili. Ja pierniczę. Trzeba temat tutaj, powiem wam, ugryźć jakby fachowo. No bo słuchajcie, nowa kołderka, no to, to zawsze jest dobry ten, a jeszcze tak fajnie zapakowana. Słuchajcie, powiem wam, no ktoś tu poszedł na bogato. Nie wiem, czyżby to może, może to czyjeś, może tutaj ktoś, słuchajcie, jak gdyby w tym kuble zamieszkał. Tutaj coś ktoś robił, słuchajcie, rury. Jakby komuś było potrzebne, nie wiem. No, no są używane, ale jak gdyby do wykorzystania. Tutaj co my tu mamy? Słuchajcie, wiecie co najgorzej to mnie wkurza? To badziewie. Nie wiem, ja kupię tą kamerę taką na łeb. Wiecie, ale patrzcie ten. Nie wiem, czy wiecie, co tam jest na końcu. Ja to już wiem, bo ostatnio wymieniałem. To są chyba te od kuchenki, słuchajcie, gazowej. Przepraszam, ale ja tu muszę się troszeczkę jakby wcisnąć. Słuchajcie, takie... Nie, to nie jest to. Kurczę, pomyłka. Kurde, patrzcie, to jest na pewno... Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dajcie znaka, co to jest. Patrzcie, to się łączy z tym, jak to się zawsze mówiło. Ten do tego. Tu mop, znowu jakaś robota rzuciła. Słuchajcie, patrzcie, tam jest... Co my tu mamy? Tu jakiś mop, patrzcie. Ale to jest od tego. Tam będzie, patrzcie, odkurzacz może być. Ja pierdzielę, ja się nie spodziewałem, że ten śmietnik, powiem wam, jest taki, taki rozwojowy. O, patrzcie, jak ja sobie tu kurde radzę. Słuchajcie, patrzcie, tu podpórka. Tu trzeba teges. Bo ja tutaj, wiecie, jak gnoju tu nie mogę robić. Tutaj zobaczcie, co sobie kupili znowu. No kurde, widzę, że są ludziska nieźle tutaj w temacie postępują.
Patrzcie, ile tych wyrzucili. To chyba była jakaś tutaj akcja serwisowa, ale jest ten odkurzacz. Kurde, ale by mi to sypnęło na łeb. Słuchajcie. Kurde, wiecie co, ja ten odkurzacz, to kurde nie wiem, bo bym sobie go wziął. Słuchajcie, potrzebny mi. Wy nie znacie tych odkurzaczy, ale one są, no nie będę używał słowa nie do zajechania, bo w obecnym świecie chyba wszystko jest do zajechania. Kwestia tylko zdolności, ale no słuchajcie, ale tych odkurzaczy to tutaj są chyba dwa. A jak to się mówi, z dwóch zawsze można coś zrobić, nie? A czemu tutaj ta kulka w środku jest? Nie mam pojęcia, ale kurde, no słuchajcie, jaki ta, ten odkurzacz, wy nawet nie zdajecie sprawy, jak taki odkurzacz mnie się przyda. Ja bym se go, kurde, do Polski wy, wysłał. No kurde, ja normalnie wy... Ja pierdzie, zobacz, a nie no. Słuchajcie, tu jest jakiś jeszcze piorący. Matko Boska, jak ja żem się tutaj, słuchajcie, umęczył. Nie no, chyba muszę sobie jakąś tutaj przerwę zrobić, bo tu jakaś śruba, słuchajcie, ja zawijam, bo wiecie jak to za śrubami. Nie no, ja muszę to tu odepchać, patrzcie, tam przepchać. O, patrz, no w końcu zacząłem sobie jakoś tu widzę tematycznie radzić. Słuchajcie, patrzcie, co ja tutaj w tym śmietniku trafiłem. To jest chyba jakaś od jakiejś, kurde, tokarki. Ja pierniczę, ja tego tu powiem wam chyba nie wyjmę. O, ale to jest... Kurde, ale to jest, słuchajcie, ciężkie. Co to w ogóle jest? No, tu jest takie ramię. Ta, to jest na setę, zobaczcie, tokarki. Ja pierniczę, ciekawe, czy to może być parę złotych warte. To jest takie, na pewno musi, wiecie, być do specjalistycznej, bo jak to zeszło. Ciekawe, czy to, o, to jest chyba od tego. Zaraz zobaczymy. Ale nie odkryłem chyba najważniejsze rzeczy. Silnika. Ono jest, patrzcie, elegancja. Tu wszystko chyba pasuje. To będzie tak? Nie wiem. To będzie tak? No, to będzie takie coś, słuchajcie. Elegancja, Francja. No to jest taki, jak to się mówi, plastik fantastic. Tu jest jakieś drugie koło, słuchajcie.
Coś tu się jeszcze, coś tu się wydarzy. No nic się nie wydarzyło, jak to się mówi. I co wy myślicie o tym, czy to coś jakąś wartość będzie miało? Może samo to koło gdzieś by się, wiecie, udało opędzlować. O, patrzcie, jakie te tryby są rozjechane, no słabo. Uch, ona już ostro poszła. Powiem wam, no ale nie wiem, może, może jeszcze coś by z tego było. Nie wiem. Sekcja komentarzy jest, jest wasza, dajcie znaka. To zawsze mogę tu wrócić, nie? Może ktoś na części by tam potrzebował to samo koło, czy jak? Nie wiem, ciekawe ile to takie, takie koło samo kosztuje. Muszę zerknąć później w internatach. Dobra, lecę dalej, pozdro. Obcinajcie tutaj. Ale kurde, w tym szklanym. Azaro jakiś. Patrzcie, ja to zobaczyłem. To ja sobie myślę, ludzie, to jest jakieś magiczne coś tam, nie? A to jest chyba normalnie perfum jakiś. Tak. Pewnie jakaś, słuchajcie, lipa, bo jakiś Gold Vikingi. A nawet chyba, nie wiem, chyba ten atomizer nawet szlak trafił. No a wygląda to, powiem wam, no luksusowo. Ale nic za tym nie idzie. Co my tu mamy? Patrzcie. Słuchajcie, patrzcie, jakie Nike, ulala. Ale one chyba, coś mi się wydaje, koło oryginalnych nie spoczywały nigdy. No nie wyglądają dobrze. Lecimy tutaj na drugą stronę. Tutaj widzę po staremu, słuchajcie, nic nie dorzucili. Nic ciekawego, więc się bujajcie. Fantastyki nie ma żadnej tu. Tutaj co tam u was? Mówcie, mówcie. O, drugi ten wózek, albo to ten sam, nie wiem. Nie, no to jest drugi, bo dawno mnie tu nie było. Patrzcie. Ale kółko zrąbane. No lipa, lipa, bo ten to taki fajny składany. By mi się na śmietniki przydał taki. Stuningowany ten był taki trochę. Tutaj znowu, patrzcie, ten ziomek, ten samochód już robi tutaj chyba trzeci tydzień. Coś tam jest z tymi dolotami, nie halo. Porzucimy to. Ech, no nic tu nie ma, no same, same jakby tam jedzonka, nie? Dobra, lecę dalej, słuchajcie. Słuchajcie, patrzcie, co tutaj jest. Jakieś buciki.
No trochę jest zdarte, zdarte są trochę. No ale jeszcze człowiek by polatał, nie? Jak to się mówi. Słuchajcie, no. No jest obdarta podeszwa, nie będę mówił, że to jest, wiecie, funka nówkiel. Tutaj, słuchajcie, torba chyba od jakiejś trzy Blacks, nie wiem. Czy to jest od jakiejś kamery? Zaraz może zobaczymy. Chyba nic nie zobaczymy. Ale torba taka, kurde. Ale już tak powiem wam, swoje to ona widziała, nie? Tutaj puszeczki, tam jakieś szmaty, ale ładnie poskładane. O, taka koszula, skąd to jest? Zaba, Zaba to jest chyba konkurencja Zary, słuchajcie, coś mi się tak wydaje. Tak. To się tam zlam. Co to tam jest takie dziwne? Chyba jakaś folia. O, patrzcie. Co to tutaj jest? No nic tutaj nie ma. Tu nawet jakieś krzesło wrzucili. Tam też krzesło, powiem wam, no, krzesło nie wygląda źle. Wystarczyłoby je trochę przeprać. O, tutaj pękło? Nie. Wszystko jest ok. Powiem wam, krzesło, jak ludzie nie zajechali, nie połamali, to warto odświeżyć taką tapicerkę, no bo to jest przyszłościowe. Tutaj nic nie ma ciekawego, odłożę tu. Jeszcze wam pokażę, jak będę wychodził. Tylko tutaj jeszcze zerknę, czy pod tym krzesłem nie ma nic ciekawego. Bo tam mogą jakieś być zacne rzeczy. Chyba z tym słowem zacny troszeczkę przesadziłem. Słuchajcie. Ziomek szedł. Dzisiaj coś w ogóle mam takiego pecha, że trafiam na jakichś takich lump, lu, ludzi, wiecie, nie, nie, absolutnie nie chciałem powiedzieć lumpy, ale fajne spodnie. No tak, ja to mogę, wiecie, mogę pomarzyć o takiej figurze. Słuchajcie. A, no i tak, o, co tutaj mamy? Tam jakaś makatka to się chyba fachowo nazywa. Tu jakiś, nie wiem, lampa, co to w ogóle jest? Chyba torba od laptopa. Ta, czternastka torba od laptopa. No ale już laptopa zapomnieli, wiecie, podrzucić, no wiadomo. Słabo, tu puszki, szkoda, że nie można zwrócić. Tutaj nie wiadomo, co to jest.
Ulala. Uhuhu, wino leciało, leciało winko. Słuchajcie, dobra, wybijamy, pokażę wam jeszcze tą, tą, patrzcie, tą, tą, ten mebelek. Kurde, taki na te. No jest wjechany, no nie będę mówił, że jest, wiecie, tam gancnujka, nie? Bo wiadomo, patrzcie tutaj tego, ale można dla chcącego przeszlifować i na jakieś, słuchajcie, takie, czy do łazienki, czy na książki. Kurde, regały takie, wiecie, z drewna litego, one są zawsze w cenie. I zawsze modne. Co wy na to? Dajcie znaka, no ja tak myślę, nie? Dobra, lecę na następne. O, lecimy z tematem dalej. Jakaś patelnia. Uhuhu, ale już tak powiem wam, że no. Grażyna ją nieźle wyeksploatowała. No ale to dobrze, to dobrze. Ale chyba teraz kupiła sobie mikrofalówkę. No, wiadomo, patrzcie. Patrzcie, jakie ten... W ogóle takie rzeczy piszą na mi ten. To jest w ogóle mikrofalówka, czy jakiś piecyk? Słuchajcie, bo to mikrofalówka i oni pokazują, że takie rzeczy można robić. No to nie wiem, nie wiem w ogóle, wiecie, do czego ten świat zmierza. Co my tu mamy? Kurczę, co to w ogóle jest za urządzenie? Tu jeszcze elektronika jakaś? Tu woda? No to chyba jakiś filtr jest, słuchajcie. Bria, no jakiś filterek. Tu słuchajcie, patrzcie, to mi się podoba. Wyrzucają toster, umyty, elegancko. No i to jest, kurde, solidna firma. Kupili se nowy, starszy wystawili. No i tak się, kurczę, robi. Słuchajcie, ciekawe, czy taki filtr by mnie się przydał, co wy myślicie? Ja to w ogóle nie wiecie co, nie wierzę w działanie takich rzeczy, ale on nie jest jakiś uszkodzony, absolutnie, no jest cały, całkowity. Pewnie jakiś filtr wymienić i jest dobrze. Nie wiem, co wy w ogóle, o, dajcie znaka, co wy myślicie o takich filtrach. Czy w ogóle woda potrzebuje czegoś takiego, czy, czy nie? Bo mi się wydaje, że absolutnie tego nie trzeba robić, że to jest tylko chwyt marketingowy. Przecież ludzie piją takie badziewia, takie te napoje badziewne. No i nic się nie dzieje. No, no czy może się coś tam dzieje po latach, ale nikt nie udowodni, że to wiecie, że to było z tego, nie? No tutaj to to... O proszę, czekoladki były jedzone. Aha. Kochana, tylko następnym razem jak ty kupisz czy te czekoladki, to pamiętaj, że one w dupsko ostro idą. No, no tak, no. No słuchaj, kochana, no takie są, wiecie. W ogóle w życiu to jakoś tak jest wszystko, co smaczne, co dobre, To kurde wiąże się z tym, że później jakaś lipa, nie? O, myślałem, że ktoś tu papieroska odstawił jednego, ale... Ale nie, absolutnie. To wszystko w workach jakby mają jakieś, powiem wam, sekrety przede mną widzę tu. No dobra. No i nie wiem, co robimy z tym Brita. Jak myślicie? Dajcie znaka. Bo kurczę, widać, że to jest ktoś postawił i no tak naprawdę to, słuchajcie, no co się może w tym zepsuć, nie? Przecież tu się po prostu gdzieś tam pewnie wlewa wodę, o. Tu się wlewa wodę, ona tam przelatuje i tu wylatuje, jakiś tam filtr ściemniarski jest. No i tu chyba nie ma opcji, żeby coś się w ogóle zepsuło. Jak wy myślicie? Dajcie znaka w komentarzach. Pozdro, lecimy dalej.